Korzystne dla pielęgniarek październikowe apelacyjne orzeczenie sądu w sprawie wynagrodzeń sprawiło, że w konflikcie między zarządem suwalskiego szpitala a pielęgniarkami padło słowo ugoda. Z ofertą wyszły same pielęgniarki. Minęły tygodnie i, jak się dowiadujemy, do oferowanej ugody nie doszło. W siedemdziesiątą piątą rocznicę urodzin Józefa Gajewskiego, zmarłego trzynaście lat temu prezydenta Suwałk, przy rondzie jego imienia stanęła tablica informacyjna przybliżająca sylwetkę patrona. Lubiany i szanowany przez mieszkańców miasta, po raz pierwszy włodarzem miasta został mianowany w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku po wprowadzeniu stanu wojennego. W przyszłym tygodniu Rada Miejska weźmie na tapet wartość stypendiów, jakimi wspierani są zawodowi sportowcy reprezentujący miejscowe kluby w trzech wiodących dyscyplinach. Realnie projekt zawiera zmianę, choć na pierwszy rzut oka faktycznie trudno ją wypatrzeć.